No nie wiem, czy tam się to tak uda, ale możemy zawsze spróbować.
Siema, Leszek z tej strony i Przemo.
Cześć.
Dostaliśmy informację, że siłownik jest do odebrania, jeszcze ciepły.
Ura.
Także jedziemy szybko. Jest godzina 14:20. Jedziemy odebrać i na miejscu powinniśmy być koło trzeciej. No i zobaczycie, jak będzie wyglądał montaż. Mamy siłowniczek, bardzo ładnie. Nowe tłoczysko, przyspawane ucho, nie? Z tego co widzieliśmy.
Nowe uszczelniacze.
Nowe uszczelniacze, niecałe 3000 koszt naprawy, więc sporo, ale myślę, że to się zwróci.
Spory siłownik.
Spory siłownik, myślę, że to się w miarę szybko zwróci. No musi to jeździć, musi to działać, dwa muszą równomiernie pracować, bo inaczej nie może być. Jeszcze jest lekko wyjęty, ale mówił gościu, że wystarczy młotem puknąć i on się cofnie. No nie jesteśmy daleko, mamy jakieś 15 minut do klienta. Myślę, że montaż, jeżeli wszystko ładnie pójdzie pięknie po naszej myśli, no to będzie takie pół godziny.
Wyjedziemy na Poznańską. No może 40 minut, no.
Może 40 minut, Przemo mówi, ale bądźmy dobrej myśli. Także dajcie suba, łapkę, komentarz, czy wam się podobało, czy oglądaliście pierwszą część, jak to wyjmowaliśmy. No, jesteśmy z powrotem, zajechaliśmy, zobaczcie, nasze autko stoi nieruszone. Pewnie będziemy musieli otworzyć trochę bramę. Zobaczcie, jak siłownik wygląda, pokażę wam. No i nic, ciężka praca. Zobaczcie, tu się nic nie zmieniło. Zmieniło się tam z przodu. Położę was, zobaczcie, jak to wyciągamy, jak z tym walczymy teraz. Trzeba mówić, że najpierw sobie poczyścimy gniazda, żeby nam ładnie wskoczyło. A te zegary, Przemo, pamiętasz, gdzie kładłeś? Tutaj, tak? Dobra, widzę. Czpienie gniazda i tutaj to samo. Czpienie gniazda. Przemo ma taką specjalną szczoteczkę na wiertarce. Jeden jest większy, jeden mniejszy. I zobaczymy, jak to tam pójdzie. Aj, widziałeś to, przytrzymałem, nie dojechało do ręki jednak.
Ale to było świetne.
Zaufanie musi być. Jak widzieliście, zaufanie musi być.
Teraz to wyczyścimy. Daj szmatkę na tego. Nie jest tego starego.
BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę, pamiętajcie. Nie ma sensu.
Roweczek się ładnie wyczyścić na świeży smarek, żeby sobie wszedł.
Teraz pytanie, czy nam ładnie wyjdzie, nie będzie chciało współpracować. Jak myślicie, dajcie w komentarzach. Jak będzie dobrze wyczyszczone, to dobrze wejdzie, nie?
Tak, taką mam nadzieję.
Jakby nie było tej rdzy, trochę żeśmy zdrapali.
Mi się wydaje, że bez przymiarki to pięknie włożymy, to pięknie wejdzie.
Kto nie smaruje, nie jedzie, znowu się powtarza.
Smarku nigdy nie za wiele. A później przesmarujemy jeszcze. Rowek czysty.
Smaruj, ile tam wejdzie. Tu zostawiliśmy nasz duży trzpień. Ale będzie maszyna chodziła. Normalnie kontenery, szykujcie się. Nowy gracz wkracza do gry. Zielona szubienica. <laughs> Będzie się działo na dzielni. Tu jeszcze trzeba zobaczyć później. Ja strzelam, że to było 24 albo 20.
Jakieś takie, pamiętam, nie typy były, nie?
Może 25. Ja już nie pamiętam. To było za dawno i dawno i nieprawda. Ile czekaliśmy? Dobry tydzień, nie?
Dobry tydzień na siłownik.
Dobry tydzień, bo tam chłopaki mieli L4, L coś tam, L5, L6. Więc no niestety nie z naszej winy, no ale to i tak nie jest zły czas.
No i tłoczysko, nie?
A, no i czekaj.
Musieli robić tłoczysko nowe.
Tak, bo tam było coś wygięte czy coś takiego.
Zamawiać. Coś było nie tak z nim. O.
Więc dużo jest zrobione. Dobra, no to teraz czeka nas, bym powiedział, ciężkie dźwiganie. Znowu. Młotek zostawimy u góry, to się przyda. Ciężkie dźwiganie. Nie wiem, ile on może tak realnie ważyć. Z 200 kilo, nie?
No nie wiem, powiem ci, że no ciężki jest. Może około 200 waży, mi się wydaje.
200 z kawałkiem. No my z Przemkiem lekko dźwigniemy tam do 500. <laughs> Jeszcze zapas jest, nie?
Tak, jeszcze zapas jest.
No.
Jeszcze byśmy drugi, dla równowagi to by drugi wziął na drugi bark, by się wygodniej szło.
No tak realnie 200-250 kilo. Co tak czy siak nie jest lekkie. Więc teraz zobaczcie, jak go będziemy wsadzać do góry. Warunki polowe niestety nie mamy wózka widłowego, nic innego.
No.
Jednak Walduś by tu nie mógł być.
Samo.
Oby za dużo nie pomógł. Samo, nie? Zobaczcie. Przyspawane ucho, jeszcze ciepły.
Jeszcze ciepłe?
Nowe uszczelniacze.
Prosta robota.
Ach, zawsze.
Co, pukniesz go teraz młotem?
No nie wiem właśnie, czy go pukać młotem, żeby go schować, czy co?
Jak go schowamy, to może nam się uda na styk go wsunąć. A jak nie, załapiemy ten, na przykład tył. I wtedy rozciągniemy tym i wtedy załapiemy tył.
Teraz trzeba byłoby troszeczkę wziąć. A teraz nie możemy, bo musimy przewody musimy mieć chyba wpięte, nie? Nie poleci nam olej? Poleci.
Poczekaj. Musimy się chwileczkę z Przemem zastanowić. Ale jakbyśmy sobie...
Zrobimy ciśnienie.
Aha, no tak, bo ciśnienie nam zrobi i ten i ten będzie otwierał, no tak. A nie zaślepimy.
I musimy go schować.
Przydałoby się go schować, ale druga sprawa. Możemy go podłączyć i zostawić na ziemi.
Tak, ale wtedy będą nierównomiernie, nie?
No to wtedy schowamy, rozłożymy trochę i schowamy, nie?
No to możemy tak, to trzeba podpiąć do przewodów teraz, nie?
No i teraz na przykład schowamy, to ten się schowa, a ten już jest schowany, nie? Chyba. Nie wiem, musimy spróbować. Nie podpowiem, nie wiemy, ale spróbujemy.
O, się kurwa uda.
Dasz radę.
O kurwa.
Wierzę w ciebie.
Przesadziłem. Siła mnie rozpiera.
Pięknie.
Zobacz, też już takie. Czekaj, ja sobie za łapę.
Chciałem go rozruszać. Więc jak macie jakiś problem, pamiętajcie, możecie śmiało zadzwonić po Przema i Leszka. Inni w ekipie też są, więc też pomogą. Ale nie martwcie się, takie rzeczy robimy od ręki.
Od ręki, na cuda jeden dzień.
A na cuda jeden dzień, tak jak Przemo mówi. Co się może dziać? Tylko może być lepiej. A tu jeszcze trzeba wyczyścić później to gniazdko lekko, nie? Nie, weź sobie przekręć cały ten siłownik jeszcze, wiesz? Co ja mam złapać?
To, ja złapę to i spróbujemy, wiesz, odkręcić. Wkręcę tą mówkę. Postukamy, popukamy.
Młotek też mamy.
Tu się klepnie, tu przyjebie i będzie git. Jest dobrze. A gdzie masz tą...
Co, odpalić ci?
No. No to wiertarkę dałem, to jeszcze to.
Chcesz wiertarkę?
O! O, wiertarka. A dałbyś mi jeszcze jedną taką szczotkę tam jest.
Gdzie?
W której szufladce? Trzecia od dołu? Myślę, że jestem gotowy.
To ja bym musiał tam przejść do ciebie. Tu byśmy musieli go położyć, nie?
Aha.
I później zacząć kombinować.
Nie, bądź tam. Ja go tam dam, tu.
Jak będzie spadał, to mam <laughs> chować.
Jak będzie spada, to go łap.
Ale ja myślę, że łatwiej będzie nam to włożyć najpierw, przesunąć tu i wtedy to.
Tamtą stronę, tylko tam. No to mogę iść tu przesunąć. No nie wiem, czy tam się to tak uda. Ale możemy zawsze spróbować.
To nic, że dupą zasłonię znowu cały widok.
No bo ma wielką dupę. <laughs>
<laughs> Wielkodób przemoc. Nic nie rób, idę tam.
Nic nie robię.
Idę z drugiej strony. Podniesiemy, opuścimy.
Podniesiemy. Dokładnie. Ustawimy tam siłownik i postaw.
O! O! Za mocno, ale...
No to sobie już chodzi na złożyć, wiesz?
Dobra. Ale nierówno idzie, nie? Czy mi się wydaje? Raczej równo, tylko może mi się wydawać. Bo tu krzywa jest chyba rama u góry, wiesz? Nie? Ale tu jest krzywo rama, tu. To. Czyli to mam na wysokości głowy. I to mam na wysokości głowy, nie? Tu gdzieś rama jest krzywa. Może trzeba złożyć, rozłożyć, nie? O, teraz doszedł, widzisz?
No właśnie. O. Teraz coś wyrównało.
Teraz idzie równo, nie? Może musiał dostać oleju. Nie wiem, nie znamy się, ale ważne, że jest ok.
Nie wiem, nie znam się, ja tylko tu sprzątam.
O, my to tylko lecimy na farcie. Jeszcze raz zrobimy próbę generalną, wiesz?
No wejdź do samego okręta.
A jeszcze założymy zegery na koniec, żeby stworzy nie wypadły. Też nierówno, nie? Ja myślę, że założymy zegery i zobaczymy. Weźmiemy tu, poprosimy kogoś, żeby wziął kontener i zobaczymy. Na chwilę obecną nasza robota skończona. Będziemy kminić dalej, co tu się nie pasuje. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy wam się nie podobała robótka, a my zaraz damy znać, może to potrzebuje obciążenia większego. Dobra, zrobiliśmy testa. Podnosiliśmy tamten ciężki kontener. Teraz nasze tłoczysko jest idealne, ale jeszcze jedno jest do zrobienia od wysięgnika do samej góry, takie mniejsze. No i decyzja będzie przez nich podjęta, czy robimy, czy nie. Generalnie to psuje wszystko, bo się wygina, nie? I teraz jak tamto się wygina, kontener się wygina, to wszystko może się wygiąć, nie? <laughs> I znowu...
No tak, jak tamto to wszystko było wygięte.
No i to mam tu tłoczysko było wygięte, tak jak Przemek mówi, bo cały ciężar idzie na tamtą stronę, na tą lewą, nie?
No, na stronę wszystko.
I znowu może się to powtórzyć,
No, przypuszczam, że będziemy go wymieniać. Mniejszy.
ale muszą pojeździć, obserwować.
Dokładnie. Pojeździć, obserwować i zobaczą, co to będzie dalej.
To co, ciężko było?
Oj, kurde, bardzo.
A tam nawet się nie zgrzałeś. <laughs>
Wręcz że zmarzłem.
No właśnie.
A dzisiaj taka pogoda jest zimowa.
Pogoda chyba plus 4. Plus 4.
No, zimno jest w cholerę.
Ale no nic. Dziękujemy, że byliście z nami.